No dzień dobry. Dziś po pracy. Relaksik. Jak widać, pogoda jest cudna. O, moje kochane autko, czarna kochanka. Dobrze. Idziemy. Kawusia jest. Idziemy teraz w miejsce, gdzie nie ma tłoku, a raczej nie ma nikogo, bo jest straszna duża ilość turystów w Bieszczadach i okolice Soliny i tak dalej są tak upchane, że nawet nie ma zamiaru się wybierać w tamtą stronę. Ale że tu mieszkam parę lat i czasem bardzo lubiłem spędzać czas tylko ze sobą, no to znam kilka zakamarków. No i właśnie idę w jedno miejsce, gdzie nie ma nikogo, a jest, no można powiedzieć, że plaża, gdzie spokojnie się popalam, gdzie jest woda i gdzie nie będę musiał się przeciskać przez tłumy. No i na parkingu, jak widzieliście, poza moim samochodem był tylko jeszcze jeden samochodzik w cieniu. Także, aj, kulturka pełna. Sorry, muszę kawę upić, bo trochę mam dużo. I mi się ulewa, jak idę. O, kawusia jest. Trochę późno jak na opalanie, bo 15 godzina. No ale trochę trzeba było popracować. Nawet z przyjemnością. No to teraz można poodpoczywać. Zaraz zobaczycie to miejsce. No dobrze, dochodzimy do miejscóweczki, w której się troszeczkę poopalam. Pewnie miejscowi rozpoznają to miejsce. Mam nadzieję, że za tydzień nie będzie tłumu tutaj, bo jak na razie nie ma nikogo. Co prawda, żebym znalazł się na tej plaży, muszę przejść przez wodę, ale to żaden problem. No dobrze, to idziemy przez wodę. Au! No dobra, au, au, au. Idę. Coś tu. No zaraz nie odpłyną z tą rzeką. Ale zobaczymy. No. Dobrze. Idziemy. O. Ja pierdolę. Dobra. Cyk. Moje buty. Muszę zostawić torbę na plaży i idę po kawę, bo już mi brakło ręki. O, jak pięknie. Powiedzmy, że pięknie. No, może być.
Dobra. Idziemy po kawę. Cyk. Cyk. Nawrotka. Coś się ostatnio dużo komarów pojawiło w Bieszczadach. To po tych deszczach chyba im sprzyja. No tak jestem pogryziony. A mimo tego, że się dość pilnuję, to i tak gryzą jak... Ale pięknie. Uwielbiam wodę. Szum wody. No dobrze. Idziemy troszeczkę. Kawa czeka na mnie. Aj, mnie ugryzł komar. Aj, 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 aj. O, jest kawusia. Dobra. Idziemy z powrotem. Dobra. O, fajna. W rzece zawsze chłodna woda. Ach. No dobra, to idę. Rozłożę sobie kocyk. Trochę opalanka. Kawkę dopiję, coś sobie popiszę. Ja będzie coś fajnego, to jeszcze nagram. No ja rozumiem, że świat nie zawsze nam sprzyja, no ale zdjąłem koszulkę i słońce zaszło. <laughs> No dobra, zaraz pewnie wyjdzie za chmurki. Chociaż. No cóż. No dobra. Jak to mówią? Robię swoje. Uwielbiam przyrodę i zawsze, zawsze kręciły mnie takie nastrojowe miejsca, cisza, przyroda, jakieś rybki, niekoniecznie łowienie ryb, ale sam widok ich. To jest takie miejsce, że czasem przyjeżdżałem po pracy, jak jeszcze to można było łatwiej dojechać samochodem i po prostu otwierałem sobie wszystkie szyby. Oczywiście stawałem samochodem w cieniu i po prostu sobie siedziałem i słuchałem szumu rzeki i mogłem tak godzinami ze sobą siedzieć. Teraz już nie mam takiej dużej potrzeby. Teraz bardziej lubię przebywać z ludźmi, ale takimi, którymi się dobrze dogaduję. Ja jestem dość specyficznym człowiekiem i jeśli mam swoje towarzystwo, to po prostu świetnie się czuję, świetnie się dogaduję, ale nie należę do większości osób i do większości, jak to powiedzieć, towarzystw.
Raczej jestem człowiekiem specyficznym i też z takimi ludźmi się zadaję, więc no takich ludzi, o, jakaś mucha. Takich ludzi aż tak dużo nie ma, przynajmniej tutaj, gdzie mieszkam. A to swoje plusy i minusy, no. Jak i wszystko w życiu. No już po opalaniu. Troszkę zbiera się na burzę, więc idę do autka, jadę do domu. Jadę gotować sobie rosół. Uwielbiam. Uwielbiam jeść i uwielbiam gotować rosół. To jest chyba jedyna rzecz, którą uwielbiam gotować. No ale tak w ogóle chciałem wam powiedzieć, dlaczego zacząłem nagrywać filmy. Mam kilka celów w tym, kilka założeń. Jednym z nich jest to, że szukam ludzi podobnych do siebie. Takich, którzy kochają przyrodę, są wrażliwi, a zarazem też odnajdują się w tym świecie, potrafią normalnie funkcjonować, bo łatwo wpaść w taką ramę jakiegoś indywidualizmu, gdzie zamiast być autentyczni, to stajemy się dziwaczni. Odbieramy to jako jakiś atut, a to w ogóle nie w tą stronę idzie. Myślę, że trzeba umieć odnaleźć się w tym świecie. My żyjemy w świecie materialnym, zarazem nie tracąc siebie. Nie tracąc swojej indywidualności, wrażliwości. Wiele lat mi to zajęło, żeby w pewnym sensie to zrozumieć, ale też troszeczkę się w tym odnaleźć. Wiele dróg przechodziłem i nie mówię, że już oświeciło mnie i tak dalej. Nie, po prostu czuję się swobodnie w swoim życiu i nie wstydzę się siebie tego, że jak na mężczyznę jestem bardzo wrażliwym człowiekiem. Jak na mężczyznę, no wrażliwym facetem. I tutaj trzeba wiele pracy nad sobą, żeby ta wrażliwość stała się jakby naszym atutem, żebyśmy się nie dawali wykorzystywać. No i żeby odnaleźć się w tym świecie, bo no bycie twardym i takim dość cwanym jest w tym życiu, na tym świecie dość skuteczne, no ale ja taki nie jestem, próbowałem i to nie jest dla mnie. Jeśli ktoś taki jest, okej, każdy ma swoją jakąś drogę. Czekajcie, rzucę torbę sobie do samochodu. Natomiast to nie dla mnie. Ja jestem wrażliwym człowiekiem, chcę takich ludzi poznawać, chcę w towarzystwie czuć się sobą, swobodnie. I I chcę, <laughs> rozmawiając z kimś, aby otwierały mi się przestrzenie, aby ktoś mi powiedział, a doświadczyłeś tego, a widziałeś to, a spróbowałeś tego, a nie to, co masz, to, co chcesz mieć, to też jest ważne. I to jest część w życiu potrzebna temu, do takich ambicji, aspiracji i tak dalej. Ale ja chcę teraz czuć życie, chcę czuć, że żyję, że doświadczam i chcę, żeby inne osoby mnie inspirowały do tego, że będę miał chęć coś zrobić, że będę miał chęć gdzieś pojechać, będę miał chęć coś zobaczyć, spróbować, dotknąć, posmakować, no nie wiem, posłuchać. Takie rzeczy mnie teraz kręcą i podobają mi się. No i coś jeszcze miałem powiedzieć, ale mi umknęło. Może dlatego, że nie mam podzielnej uwagi i już wystarczy, że klapę od samochodu zamykam, to już tracę wątek. Zaraz dokończę, wsiądę do auta. No dobrze, już jestem w aucie. Ale gorąco. Chciałem wam jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć. Ostatnio dość często staram się, no nie wiem czy podróżować, to za dużo powiedziane, ale gdzieś wyjeżdżać w nowe miejsca. Bardzo lubię jeździć pociągiem, po prostu uwielbiam, jak wsiadam do wagonu i pociąg rusza i wiem, że jadę w miejsce, w którym nigdy nie byłem, albo w tak odległe miejsce, że wiem, że będę musiał sobie sam poradzić i de facto mogę tylko liczyć na siebie. Tak na przykład jest, jak jeżdżę na Ukrainę, czy to pociągiem, czy swoim samochodem. I jeżdżę w takie miejsca, gdzie no muszę radzić sobie sam. I uwielbiam ten dreszczyk emocji. Po prostu to jest taka część esencji życia. I na razie nie spotkałem wiele takich osób, chociaż są takie osoby w moim życiu. I nie ukrywam też, że szukając sobie na przykład partnera do życia, nie tak łatwo znaleźć sobie odpowiednią osobę, bo wejść w związek można szybciutko, natomiast znaleźć osobę odpowiednią, przy której jesteś naturalny i dzielisz się swoją radością i nie wygląda to dziwnie, albo nie musisz się kontrolować, tylko po prostu twoja radość inspiruje drugą osobę, no jest, no myślę, że nie jest to tak często spotykane. Nie jest to takie łatwe, ale jak najbardziej możliwe. Cokolwiek chcę przez to powiedzieć. <laughs> No dobrze, to tyle na razie. Jak coś mi jeszcze przyjdzie do głowy, To na pewno z tym się podzielę. No i cóż, trochę widać w moich oczach podekscytowanie, bo niedługo przede mną no kolejny wyjazd, czy podróż, mini podróż, a wyjazd, tak. Już mam wszystko przygotowane i cierpliwie czekam do tego. Jestem podekscytowany i po prostu czekam na to uczucie, kiedy znów wsiądę i poczuję, że codzienność zostawiam za sobą, obowiązki zostawiam za sobą. Mimo że one są ważne, to i tak poczekają na mnie. Na pewno. Ale zostawiam to za sobą i czuję to, że ach, ciekawe, co się będzie działo, ciekawe, z czym będę musiał sobie poradzić. I ciekawe, jak sobie poradzę z niektórymi rzeczami, nieraz takimi niefajnymi. Ale pamiętam, jak zostałem oszukany no po prostu zostałem oszukany na Ukrainie. To było w Odessie. No i co? W tym momencie, jak się zorientowałem, że jestem oszukany, no czułem się źle, ale za chwilę sobie po prostu wytłumaczyłem, że to jest częścią życia, że tego się po prostu nie uniknie. I to była niesamowita ulga i zarazem wypływała z tego jakaś taka przyjemność tego, że doświadczam różnych rzeczy i właśnie nie popadam w te skrajności, że tylko będzie super i pięknie, ale nie, są te trudniejsze rzeczy, doświadczam ich i to, jak ja sobie w głowie je ułożę, no tak będę je przeżywał. I to powiem, że to zadziałało. Nie jest to czasem łatwe, ale jest to częścią życia i niech ta sinusoida będzie, bo wtedy jak się pojawiają te piękne chwile, to one są jeszcze bardziej takie soczyste. I często zauważyłem też, że jak właśnie coś się wydarzy złego, przynajmniej u mnie w życiu to tak jest, to zawsze w tle się dzieje też coś dobrego. To tak jakoś u mnie idzie w parze. Jak mam kiepski nastrój i tak dalej, to często pojawiają się osoby czy w moim życiu, czy w jakimś krótkim odstępie czasu, które z którymi lubię przebywać. I tak samo w tamtym przypadku było to fajne, znaczy niefajne doświadczenie, ale zarazem to, jak odebrałem, to dodało mi to takiej siły, takiej mocy i takiej wiary w to, że nawet jak gdzieś no teraz się wybieram, to się nie boję tego, tylko mam to wkalkulowane. Okej, no tak będzie, zorientuję się, to się zorientuję. Nie mam pretensji do siebie o to, że dałem się wykorzystać czy oszukać, bo dlaczego mam mieć pretensje do siebie? Przecież Przecież to nie ja zrobiłem, bo ja nie miałem takich intencji, ja nie chcę nikogo oszukać. Jeśli ktoś chce to zrobić i mu się uda, to znaczy, że albo się nie zorientowałem, albo nie jestem gotowy, może nie gotowy. Po prostu się nie zorientowałem i tyle. No dlaczego mieć pretensje do siebie? Są ludzie, którzy żyją z takich rzeczy i oni są w tym tak dobrzy, że nie tak łatwo się połapać. I tyle. I tyle. No tak. I się rozgadałem o tym przeżyciu moim. No bo to jakoś mnie tak wzmocniło. I pokazało mi, że można sobie pewne rzeczy w głowie poukładać. Nie tyle na takiej zasadzie, że sobie coś wmawiać, że się nic złego nie stało, bo się stało, bo była strata. Natomiast chyba bardziej chodzi o to, że nie mam pretensji do siebie. Się dałem wkręcić. I to jest piękne. Ile lat ja potrzebowałem na to, żeby nie mieć pretensji do siebie. Piękna sprawa. Pozdrawiam.